Ja jestem Łukasz, jest też Alicja i jesteście na kanale ToNaSzlak. Andaluzja to kraina słońca i kultury. To region na południu Hiszpanii znany z wyjątkowej różnorodności krajobrazów. Nasza Andaluzja to miasteczko Nerja, Frigiliana na Costa del Sol, obowiązkowo Malaga. Różnorodność tego regionu wynika z tego, że jednego dnia możecie spacerować po wybrzeżu Costa del Sol, a potem przemieścić się do rezerwatu Torcal de Antequera lub w bajeczną ścieżkę króla Caminito del Rey. W dzisiejszym odcinku zabieramy Was do kolejnej perły Andaluzji, do białego miasteczka Ronda. My naszą wycieczkę rozpoczynamy z Grazalemy, z kolejnego białego, cudownego miasteczka z tajemniczymi bykami. Czeka nas około trzydzieści pięć kilometrów i czterdzieści minut drogi krętymi górskimi drogami z cudownymi widokami. Po drodze mijamy liczne plantacje dębów korkowych. To jeden z najważniejszych obszarów produkcji korka w Hiszpanii, który jest drugim największym producentem korka na świecie, zaraz po Portugalii. Korę z dębów korkowych pozyskuje się co dziewięć dwanaście lat, co pozwala drzewu na regenerację. Pierwsze zbiory są możliwe dopiero po dwudziestu pięciu latach od zasadzenia drzewa. Dąb korkowy może żyć do dwustu lat, co oznacza, że jedno drzewo może być wykorzystywane wiele razy.
Jadąc do Rondy zatrzymaliśmy się, dlatego żeby Wam pokazać bardzo fajne drzewo. Jest to dąb korkowy i zobaczcie, tutaj widać, jak została odcięta ta kora. Ta jaśniejsza część pozbawiona już została kory. U góry widać, jak wygląda ta kora. E, Te dęby korkowe, one się po prostu chronią, e, dlatego że rosną zawsze w klimacie bardzo mm, gorącym. Klimat śródziemnomorski ma bardzo ciepłe, gorące i suche lata. E, I jak wiecie, korek się nie pali, także te dęby korkowe się po prostu chronią przed pożarami, upałami, właśnie mając taką grubą korę.
Będąc dwa lata temu w Portugalii, widzieliśmy tych drzew korkowych bardzo, bardzo dużo, zwłaszcza jadąc z Lizbony na wybrzeże Algarve. Mnóstwo tych plantacji było, mnóstwo tych drzew i tutaj w Hiszpanii widzimy teraz podobną sytuację. W drodze z naszego miasteczka do miasteczka Ronda bardzo dużo plantacji drzew korkowych. Jest to taka fajna ciekawostka.
Słuchajcie, droga, e, pomimo tego, że czterdzieści pięć minut, trzydzieści kilometrów, ale bardzo, bardzo przyjemna. E, bardzo wąskie e, drogi, ale kręte, górzyste, ale z mega fajnymi widokami. Można się w niektórych miejscach pozatrzymywać, stanąć. E, widzieliśmy także plantacje drzew korkowych, także dosyć ciekawie. czterdzieści minut minęło nam bardzo, bardzo szybko. Teraz jesteśmy w centrum miasteczka Ronda, mamy fajny parking. No i idziemy e, zwiedzać punkty, które ma zapisane e, Alicja. Ronda to jedno z najpiękniejszych miasteczek w Andaluzji, białych miasteczek, które są symbolem regionu. Nasze zwiedzanie rozpoczynamy od Starego Miasta, La Ciudad. Wąskie brukowane uliczki przenoszą nas w czasie. Białe domy, ozdobne balkony, place, liczne kościoły i muzea.
Jesteśmy na głównym placu w Rondzie. Jest to bardzo ważne miejsce ze względu na to, że tutaj za nami znajduje się fontanna upamiętniająca pewne wydarzenie. Na fontannie mamy Herkulesa z dwoma lwami, a za nim znajduje się budynek z czerwonej cegły z dwoma literkami C A i w tym budynku na pierwszym piętrze wywieszono w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku flagę Andaluzji jako symbol przyjęcia projektu konstytucji, która dawała Andaluzji znaczną wie-, większą autonomię niż innym regionom Hiszpanii. Stoimy przed areną do korridy, czyli walki z bykami w Rondzie. Ronda jest jednym z najważniejszych miast, jeśli chodzi o korridę. Znajduje się tu największa arena, jest o sześć metrów większa, jeśli chodzi o jej średnicę od tej w Madrycie. Z Rondy pochodzą dwa główne rody związane z korridą. No i tak jak Wam wspomniałam, tutaj zostały zmienione jakby zasady i jeźdźcy do tej pory byli na koniach, którzy walczyli z bykami, a tutaj wymyślono to, że matador był na własnych nogach na arenie. Oraz tutaj wymyślono też tą czerwoną płachtę.
Kolejny punkt obowiązkowy to Plaza de Toros, najstarsza arena walk byków. Ronda jest kolebką tradycji corridy. Plaza de Toros, wybudowana w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku, to jedna z najstarszych aren do walk byków w Hiszpanii. Można zwiedzać arenę oraz muzeum, które przedstawia historię tego kontrowersyjnego wydarzenia.
Wchodzimy na arenę. Zobaczyć, jak wygląda tak arena w środku. Widzieliśmy ją na zewnątrz. Wiadomo, jest to budynek okrągły, więc z daleka się wyróżnia z zewnątrz. Natomiast zobaczymy, jak to wygląda w środku. Największa arena w Hiszpanii, walki z bykami. Niektóre regiony Hiszpanii zakazały walk, natomiast tutaj ten region jeszcze chyba słynie z tych imprez. I jest ich tutaj więcej niż w pozostałej części. W okolicy Barcelony na pewno jest to zakazane. Tutaj są miejsca, gdzie trzymane są byki. Na samej arenie jest gorąco, jest słońce, natomiast ja już jestem w cieniu i jestem na widowni. I stąd właśnie z tego miejsca można podziwiać spektakl w postaci walki matadora z bykiem. Ta arena, jeśli chodzi o jej średnicę tego piaszczystego miejsca, tego placu, jest największa w całej Hiszpanii i ma sześćdziesiąt sześć metrów średnicy, a jest o sześć metrów większa niż druga w kolejce arena, która znajduje się w Madrycie. Ronda to jedno z najważniejszych miast, jeśli chodzi o historię corridy. To właśnie z Rondy pochodził matador, który jako pierwszy użył tej czerwonej płachty i też prowadził pewną rewolucję polegającą na tym, że matador nie był na koniu, tylko pieszo i to on właśnie jako pierwszy zabił byka, będąc pieszo na arenie. Jeśli jesteście w Rondzie, to na pewno warto tutaj wejść. Jesteśmy na arenie, a bilet wstępu kosztuje dziewięć euro. Bardzo ładny obiekt. Jest co zwiedzać. To nie tylko ten plac, który znajduje się na środku, ale to także wnętrza, a we wnętrzu znajdują się muzea z bardzo ciekawymi obiektami. Można zobaczyć stroje, historie, yy, korridy, stroje występujących tutaj matadorów, jeźdźców. Naprawdę warto tutaj wejść. Cena biletu dziewięć euro. Miejsca są ponumerowane. Każdy wie, gdzie ma usiąść. Jesteśmy na górnej kondygnacji i mamy najlepszy widok na płytę areny.
Okazuje się, że Ronda to nie tylko piękny widok na most łączący dwie części tego miasta, ale także piękna arena, byki, corrida, no i prawdziwy klimat Andaluzji. Największa atrakcja Rondy to ikoniczny most łączący starą i nową część miasta. Wznosi się na sto dwadzieścia metrów nad wąwozem El Tajo.
Przed nami wąwóz Tajo, który dzieli miasto Ronda na dwie części. To pęknięcie wygląda, jakby było wielką raną, natomiast most Puente Nova, on go łączy. Zobaczcie, jest monumentalny, wielki i naprawdę wygląda, jakby te dwie części łączył, ściskał, żeby się stały jedną całością. Weszliśmy na fajną ścieżkę, dlatego mam tutaj kask może mało twarzowy, ale możemy y, dzięki temu y, biletowi, który kosztował pięć euro, podejść tutaj do wodospadu, a potem na punkty widokowe. Historia miasta Ronda tak się potoczyła, że y, mamy dwie części. Tą północną, to jest ta część, na której jest arena, jest to część młodsza, y, ma bardziej takie chrześcijańskie tutaj wpływy, natomiast ta część południowa y, jest y, częścią starszą i ma taki rys mauretański.
Zobaczcie, ile gołębi. No i tutaj mamy dwa takie punkty widokowe, z których można skorzystać. Każdy tu przychodzi, oczywiście z aparatem, pstryka zdjęcia, fotki. I my korzystamy też z tego. Zobaczcie, tam jeszcze niżej jest jedno miejsce, gdzie można samochodem podjechać i zobaczyć ten wąwóz i most. I tutaj jeszcze też są ludzie i pewnie tam jest to miejsce. Już nie trzeba za nie płacić. Trzeba by było zejść tą ścieżką e, całkiem, całkiem w dół. Także jest też możliwość bez opłaty zobaczenia tego wąwozu.
Moi drodzy, warto było przyjechać do Andaluzji dla tego widoku. Zdjęcia na pewno tego nie oddają, jest przepiękny. Miasto Ronda, pęknięte na pół i połączone wielkim, monumentalnym mostem.
Słuchajcie, warto odwiedzić Andaluzję. E, białe miasteczka, wąwozy, piękne panoramy. Do tego, z tego co mogę powiedzieć, to dużo, dużo taniej niż w tamtym roku w Toskanii. E, tańsze paliwo, tańsze kempingi, e, tańsze restauracje. Jedyne co, Jakby wiadomo, Włochy zawsze mega piękne. No i we Włoszech fajnie, bo można wziąć pizzę za pięć euro, usiąść na murku i być najedzonym. Z drugiej strony tu można zamówić tapasy. Też nie trzeba konkretnego dużego obiadu, tylko można wziąć trzy cztery tapasy za cztery pięć euro i też można się jakoś posilić. Także serdecznie polecamy Andaluzję. Moim zdaniem wyjazd bardzo fajny. Dużo ciekawego zobaczyliśmy. Fajne, klimatyczne miejsca. Hiszpania, Andaluzja. Regionalne wino Rondon i Ali.
It's only in the restaurant.
Okej.
Okej.
Or in the show is the same, okay? It's
Okej.
Super.
only for to buy.
Oho, okej.
Gracias.
Super, gracias. Także Alicja chciała spróbować.
Mhm.
Thank you.
Gracias.
Oprócz winka zamówiliśmy sobie e, tosta. Tu chyba też z taką le- lokalną wędzoną szynką iberyjską.
Iberyjską szynkę.
Coś na przekąskę. Mm. Ten tost jest podzielony na sześć takich kawałków yy, z tą szynką iberyjską. Próbujemy. Mm, bardzo, bardzo dobra. Coś jeszcze pomidorowego. Nie wiem, czy oliwa. Szynka jest, no, tost jest chyba polany oliwą. Ale jest bardzo arom- aromatyczna, bardzo smaczna. Ciągle nie jesteśmy najedzeni. Tu widzimy kanapki z tą szynką, ale zobaczcie na to. Niesamowite.
I would like a jamon serrano. Uno.
Regionalna. Będzie cieniutko pokrojone. Super lokalna potrawa.
Właśnie jest jeszcze oliwa z oliwą.
Zobaczcie, jak się prezentuje. W sumie była jakaś nazwa konkretna?
E, Serrano, iberyjska szynka Serrano chyba.
Próbujemy. Mmm. Bułka bardzo dobra, miękka.
Przełkniesz.
No.
Słuchajcie, na miasteczko Ronda poświęćcie sobie dwie trzy godziny. Oczywiście z zatrzymaniem się, z jedzeniem czegoś, może lody. To tyle musicie sobie zapewnić. E, tak naprawdę my mamy godzinę piętnastą i moglibyśmy jeszcze jechać do następnego miasteczka, ale chyba zostawimy sobie to na kolejny dzień. Teraz e, szukamy sklepu, zrobimy jakieś zakupy i wracamy na kemping.